Dobre, siema wszystkim, Elówa, Kremuwa, Supercell podobno jakąś nową aktualizację ma i ja chcę ją sprawdzić. Bo, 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 bo szczerze mówiąc, to już nie gra mi się tak dobrze z tego B S jak kiedyś i chętnie zobaczę, co teraz dodali. Także zobaczmy, ja, op-, ja, ja obiecuję wam, słuchajcie, że nie wchodziłem jeszcze i nie patrzyłem na to, co tam jest. W ogóle włączmy sobie dźwięki. Nie patrzyłem, słuchajcie, co tam jeszcze jest. E, Ło, mamy żółte tło, okej, w ogóle niech ten film, słuchajcie, to będzie moja reakcja na update, bo generalnie w ogóle muszę sobie już to wyłączyć na sam start, bo tutaj będą mnie denerwować, bo generalnie, moi drodzy, przyznaję wam się szczerze, gram mniej w Brawl Starsa niż kiedyś, więc tutaj jakby nie zrobię wam wielkiego wow, nowy update, tylko sobie go tak serio zobaczę i zobaczę, czy, czy coś mi się, się tu spodoba, czy nie. Widziałem filmiki na YouTubie, że będą, będzie to o jakichś potworach i tak dalej, więc chętnie, chętnie sobie to ogarnę. Dobra, ej, mega na pewno podobają mi się te skiny, ten pomysł od Supercella na te skiny, te srebr-, srebrne całe, a potem te złote. To jest bardzo fajna kmina, e, dla właśnie takich prograczy, że tak to ujmę. Chociaż to nawet nie musi być dla prograczy, no bo co, ja teraz sobie kupię, e, gemy i sobie kupię pełno złota i co? No i trochę... I trochę słabo, nie? Więc to, więc to też dla mnie nie będzie taki dalej wskaźnik, czy ktoś jest pro, czy ktoś nie jest pro. Tylko, chociaż nie no, to tak i tak czy tak by to nie był, byłby wskaźnik, czy ktoś jest pro, czy nie jest pro, bo, bo po prostu można byłoby sobie tego, tego golda nazbierać. Także no są te skiny i to ja na pewno widziałem. Dobra, załaduj mi się. No i ogólnie nie widzę tutaj jakichś dużo kolejnych nowych rzeczy. Tutaj już chyba wszystko było. Dobra, czy coś tutaj jeszcze się pozmieniało? No to jakieś tam skiny powchodziły, te całe robociki i tak dalej. E, tam pewnie jakieś wchodziły też... E, o kurde! O kurde, aha, i teraz też ten yy, karnet przedłużę. Ej, to mi się ogólnie podoba. E, też spoko to zrobili, że tam jest Mega Box, Big Box, Mega Box, Big Box, to jest spoko. Że to tak wydłużyli do pięćdziesięciu tysięcy. Jestem ciekawy w ogóle, czy ktoś już ma, ale chyba ma, chociaż nie jestem pewny, czy ma. E, mam dwa megaboxy, dobra, to otworzymy sobie najpierw, aha, muszę otworzyć sobie megaboxy, dobra. Czy będzie jakaś nowa postać? No nie, no, oczywiście trójka. O, mamy gadżet. Znaczy, jaki gadżet? Star Power, przepraszam, do kruka. O, ale fajnie w sumie, że do kruka, bo w sumie lubię grać krukiem. Dobra, teraz Big Box. Z Big Boxa również nic ciekawego nie mam. A, kozak dwójka, w ogóle serio, Boże, już mam... Ja już mam praktycznie, praktycznie, słuchajcie, wszystkie postacie na maksymalnym poziomie. W sensie mam tutaj dużo, ale brakuje mi golda. Także no ja nie będę na razie cisnął tego golda w te, w te, w te, w te skiny jakieś tam dziwne złote. Tylko pewnie będę je cisnął w te postacie, żeby mieć po prostu je na wyższym poziomie, tak? No i na przykład teraz mam tutaj sobie Tika i nie wierzę, że to robię, ale ulepszam sobie Tika na kolejny poziom, więc mam go spokojnie. I, i zostało mi tutaj paręnaście jeszcze trochę ulepszeń, także dajcie mi suba, słuchajcie, dajcie lajka i hashtag gold dla Kremola w komentarzu, napiszcie, to wam przypnę serduszko. Ej, czy coś się tutaj jeszcze zmieniło? Hmm. Ej, wiem co zrobię, wejdę na Discorda i się zapytam, z-, zapytam się moich widzów, co się zmieniło w tym update'cie, czekajcie. Dobra, jestem na moim Discordzie, pytam się tutaj, oczywiście, słuchajcie, zapraszam was na Discorda, link w opisie, nagrywam Odcinek. Dajcie z, yy, albo inaczej, z reakcji na update w Brawl Stars. O kurde, Andrzej Duda. Siema Andrzej, Andrzejku. Yy, z reakcji update w Brawl Stars. Dajcie znać, co jest nowego i co mam sprawdzić. Dobra, zobacz, a, dobra, wyślij. Zobaczymy, co mi, co mi yy, ludzie z Discorda piszą. W ogóle słuchajcie, dajcie znać, czy chcielibyście przegląd Discorda. Tutaj na przykład mamy zakładkę yy, takie coś jak memy, także memuszki ze mną są. Yy, Nobody is born cool, except of course. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dobra, odcinki z innych rzeczy, odcinki o bomblerce. Pyk, kremol czerwony przycisk, bo oczywiście nie ma bomblerki. Yy, tu jakaś moja wina w ogóle wstawia moja kumpela. Tutaj, kiedy widzisz darmową grę na E G S, nie wiem, co to jest E G S. Kiedy spotykasz dresa na ulicy. Hot sixteen Challenge, Kremol dawniej. No i lecimy z typami na R N C S, będzie Kremol teraz. No i otwórzmy sobie następnego boksa. Tak jest, dokładnie tak jest. Tutaj, um, wamlerka, dokładnie, dokładnie. Nick zupełnie nick, Kresi, hej, hej, masz chłopaka? Ja, dobra, także są, dobra, może już wyjdźmy z tego. Zobaczmy sobie fanarty, zobaczmy sobie fanarty. Tutaj Martyna zrobiła w ogóle piękny baner na grupę. Martyna, dziękuję ci za ten baner, da, dam ci tutaj serduszko. Gdzie to jest? Tu, tu jest serduszko, dobra, to da, daję ci, albo nie. Jo, przecież kurde, są emotki ze mną, moi drodzy, są emotki ze mną, także trzeba coś tutaj, oddam K C was, bo to jest piękna emotka. Dobra. Tu jest kolejny jakiś baner, jest strasznie dużo banerów, w ogóle kiedyś ludzie jak robili banery właśnie, to robili rysowane banery, a teraz ludzie odkąd ogarniają grafiki na telefonie, to wszyscy robią fan, fanarty z grafiką na telefonie. Tu kolejny, to jest ciekawe, to jest, nie wiem, czy to jest ten Jana Rekinie? Kolejny fan akurat. Tutaj jest kozak Megabox, macie, ale dobra, zobaczmy co, on, co oni tam napisali. Ło, dobra, eee, pomyślę, gdzie napisać, kolory niku. A, o, kolory niku, ej, trzeba to sprawdzić. Jak kolory niku i co teraz mogę sobie wejść i sobie mogę... Ale ja nie chcę, ja chcę sobie... Gdzie tu się kolor zmienia? A tu jest name kolor. <gasps> O kurde, ale takie fajne świecące są. Dobra, to to jest pierwsza rzecz, która się zmieniła, to jest fajne. Dobra, sprawdź nowe wydarzenie. Okej, to też, to ale ja to wiem. Remodel Kruka. <gasps> Remodel Kruka, właśnie. Kruku, gdzie jesteś? Kruku, remodel do ciebie. <gasps> Ale, ale fajne. Ej, mi się tak podoba ten remodel. Mi się tak ten remodel podoba, że to jest szok. Ten jest taki... Ja... Ten jest piękny. Te, ja go od razu wezmę. No a jakieś wydarzenie podobne jest nowe. Super City Rampage, ale ono się dopiero, dopiero zaczyna za jeden dzień. Okej, ale to pewnie sobie będę chciał je też ogarnąć. Drobne zmian, zmiany u Colta i Shelly, ale to chodzi pewnie o... A to odpiszę mu. Cho chodzi o remodel czy... Yy, staty. Dobra, może mi odpiszę. Mm, co to dalej? Nowe tryby Cox, okej, srebrne skiny, kolory ników, złote, ale reklama normalna. O czym ty mówisz? A tu nic nie ma. <gasps> Co? Tak się da? O kurde, profil twojego najukochańszego moderatora, nick... Jaki typ? Dobra, nie wiem, o co w tym chodzi.
Jak się ich wybiera, to otwierają buzię. Colt i, i Shelly, jak się ich wybiera, to otwierają... Yy, jak, się, jak wybierasz postać, to twarz się zmienia. Dobra, ja, dobra, czyli tak. Czyli tak, czyli tak. Yy, yy, Colt i Shelly, jak się je wybiera, to otwierają buzię. Faktycznie otworzyła buzię! A, a Colt? Colt, gdzie jesteś, Colciku? Mm, Kolcik, tu jesteś, Kolcik. Ale buzię śmiesznie otwiera, dobra. Co tu jeszcze? Aha, i że twarz się zmienia, dobra. To, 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 to też widziałem. Colta lepiej widać. Ej, dobra, spoko, ja sobie chciałem pograć tym krukiem. Yy, aha, i mam też tutaj y, ten Star Power do, do niego, to też mi się podoba, y, który zadaje... Yy, aha, dobra, większy damage. To, okej, czy, czyli tak, tego trybu jeszcze tutaj nie ma, to, to smutek, yy, ale możemy sobie pograć w tego showdowna solo. W ogóle wbiłem niedawno Brawl Passa, bo ogólnie wszyscy youtuberzy wydali pełną kasę, żeby wbić sobie tego Brawl Passa już na start, a ja go wbijałem normalnie, a też mało grałem i dopiero wtedy go wbiłem, także no. Dobra, tu mamy dwie skrzynki, to sobie... Ej, mega mi się ten kruk podoba, serio, ogólnie kruk to jest moja ulubiona postać, to mogę wam szczerze powiedzieć. I tak mi się podoba ten remodel do niego, także mega spoko. O kurde, i jest tutaj ten czat i mogę wysłać tutaj emotki. Ła! Dobra, kozak. <laughs> Co ja powiedziałem właśnie? Aha, i, i muszę ogarnąć sobie jak najwięcej emotek do niego, tak? A jak można te emotki zdobyć? Aha, bo ja chyba się kupuję, Boże. Boże, kto będzie kupował te emotki? Serio? Jak, jak ktoś będzie wydawał kupę kasy na te emotki, to będzie dziwny. To będzie... Czemu on ma takie żółte, różowe H P? Halo? To jest jakiś jego star power, czy co to jest? Dobra, ale tu ktoś jest w krzaku jeszcze. Albo tutaj już wyszedł z niego, dobra. Panie P. Aha, bo on... Co on ma? Aha, bo mi to pokazuje, czy ma ten, te H P chyba po, poniżej pięćdziesięciu procent. Dobra, kozak. Nie no, kruk jest kozak, kruk jest kozak, moi drodzy. Hashtag kruk jest kozak w komentarzu. Dobra. Yy. Tu, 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 tu. Nie! No, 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 dobra, uciekam, uciekam. Ale moja tarcza jest kozak, moja tarcza jest kozak, moi drodzy. Aha, i to są teraz te płotki, przez które można strzelać, zapomniałem o nich, o Boże. O Boże, cał-, całkowicie o nich zapomniałem. No i co teraz? O nie! Dobra, siema. <gasps> Nie! Nie, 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 o! Darmowy skin w nowym karnecie jest piękny. A już jest nowy karnet? Na, na Discordzie pisze dezia, ten deziaczek. Serio jest nowy karnet? Serio? Nie, no nie ma nowego karnetu. O co chodzi? Jeszcze nie ma nowego karnetu, jeszcze nie ma. Jeszcze trzy dni, moi drodzy, jeszcze trzy dni. Także spoko. Ej, dobra, teraz pograjmy sobie tym zwyczajnym krukiem, bo też sobie go chętnie ogarnę. Fascynujący odcinek. Dobra. Lecimy. Eee... Tu, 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 tu. Zaczynamy sobie grać. Tu jest skrzynka. Skrzynka, ale też tu jest Jackie. Jackie, odejdź. I ona ma czerwone H P. I chyba jak jej zejdzie do pięćdziesięciu, to będzie miała różowe.
Takiej obstawiam. Tak obstawiam bynajmniej. Dobra. No i co? I zejdzie, będzie miał... Tak, ma różowe, czyli to okazuje, że właśnie teraz mój... Tam zadaje mój damage, chyba super atakuje więcej, czy jakoś tak. Ej, ale podoba mi się ten płotek, przez który można strzelać, ale nie można przez niego przechodzić. Jest to bardzo ciekawe. A ciekawe jakby zrobić, przez który można... No. Ale nie no, serio, ten kruk mi się mega podoba, jest on bardzo ładny, uważam. I, i, i serio, wielki kozak dla twórców za taki remodel. Jest to chyba jeden z lepszych remodelów, jaki widziałem, naprawdę. Dobra, czy coś się jeszcze zmieniło? No tutaj te emotki są, tak? Tylko te emotki, to kurde, to się na czat wchodziło. Aha, muszę stworzyć sobie najpierw jakiś pokoik, dobra, czyli friendly game, chat. Yy, i tutaj say, i tutaj emotki mam wszystkie, tak? Dobra, i najwięcej mam, no oczywiście do Gale'a, bo tutaj teraz był karnet z nim, także to jest całkiem normalne. Więc jakbyśmy chcieli zaszpanować emotkami, dobra, to weźmy sobie Gale'a i idźmy sobie na... Tu, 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 i idźmy sobie na jakiś yy, z botami i zobaczmy sobie, jak te emotki wyglądają w grze. No, friendly game, odpal mi się, dobra, kozak. I co? I jestem Gale'em, jestem na friendly game'ach i, i, i teraz ten czatek mogę dać i na przykład dajemy na to, o nie... Gdzie ja mam? Ej, nie mogę pisać z nikim, halo, to muszę wejść serio na normalną grę. O Boże, czemu to nie działa też na tym? Dobra, to wchodzimy sobie na normalną grę. Dobra, o siema, jestem Gale, e, nie róbcie mi nic, chcę emotki sprawdzić. E, o, i tu mam czacik. Aha, i mam tylko do jego skina, tak, nie, nie, co? Czemu mam tylko te cztery? Aha, i mogę sobie, a czemu mam tylko te cztery? To się jakoś wybiera? Czy jak to działa? Halo, o tu jest tik, siema tik. Siema tik, okej, i ja teraz płaczę, bo to jest płacz, to jest płakanie chyba, nie? Dobra, to dałem płakanie. Aha, i nie mogę też tymi emotkami spamić i to mi się ładuje co jakiś czas. Dobra, kozak. Tu, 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 tu. O, zabiłem. O nie, Frankinio, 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 odejdź, odejdź, odejdź. No, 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 no. O nie! Dobra, tego nie było. No ale to co, co jak będę na przykład teraz w Gale'a, a kozak, mało procent baterii. To jak będę teraz w Gale'a, to będę mógł mu tu jakieś... Aha, bo teraz to trzeba sobie kliknąć! Okej! I teraz widać, że ten... Aha, i muszę mieć ten happy, so sad i angry i tylko mogę tą jedną zmieniać, spe specjalną. Aha, a co jak chcę mieć innego skina? Halo. I tylko mogę tą jedną specjalną emotkę zmienić. A co jak chcę zagrać innym skinem? To bez sensu jest trochę. Halo, bez sensu. Ja myślałem, że wszystkie emotki będzie można zmieniać. Dobra, czy do kruka mam jakieś emotki, czy nie mam do kruka żadnych emotek? No nie mam żadnych emotek niestety do niego. Dobra, moi drodzy, także dzięki wam wielkie za oglądanie tego filmu. Co myślę o tej aktualizacji? Myślę, że jest to spoko kolejne rzeczy, ale no nie urywa nic, nie? Tak czy siak będę sobie dalej pogrywał w Brawl Starsa czasami nie tak, nie tak dużo jak kiedyś, ale dajcie znać sobie o tym. Yo, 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 wywaliło mi mikrofon, ale dzięki za oglądanie i pa pa.